Z treści zadania wiemy, że przekątna naszego graniastosłupa to jest 4 pierwiastki z 6. W takim razie od razu ją nanosimy, a jej wysokość jest równa 8. Zaznaczamy. Nie wiemy natomiast, ile wynosi przekątna naszej podstawy, czyli zapiszemy sobie to jako x. Natomiast nie znamy również boków w naszym kwadracie w podstawie, czyli to jest a i a. Jak to obliczymy? Będziemy korzystać tutaj z twierdzenia Pitagorasa. Narysujemy sobie ten nasz trójkąt. Kąt prosty, wysokość 8, przeciwprostokątna 4 pierwiastki z 6. Nie znamy naszego x. Wobec tego mamy x do potęgi drugiej dodać 8 do potęgi drugiej, to jest równe 4 pierwiastki z 6 do potęgi drugiej. X do drugiej dodać 64 i to jest równe. Jak obliczamy ten nasz pierwiastek? Zaznaczmy sobie i rozpiszemy go krok po kroku. To tak jakbyśmy zapisali, że to jest 4 do potęgi drugiej razy pierwiastek z 6 do potęgi drugiej. 4 do potęgi drugiej to jest 16 razy, tutaj mamy niewidzialną dwójkę. W takim razie potęga z pierwiastkiem nam się skraca i zostaje 6. 16 razy 6 to jest 96. Przerzucamy 64 na drugą stronę, zmieniając znak, czyli mamy minus 64. X do potęgi drugiej jest równe 32, czyli x jest równe pierwiastek z 32. Rozłóżmy sobie w takim razie ten pierwiastek z 32 na czynniki pierwsze. 32 przez jaką najmniejszą liczbę się dzieli? No to mamy przez 2, czyli to będzie 16. 16 możemy podzielić również na 2, to jest 8. Ósemkę na 2, 4. Znowu na 2, 2 i dwójkę przez 2 i to jest 1. W takim razie łączymy w pary dwójki i to będzie równe 4 pierwiastki z 2, ponieważ z tego mamy dwójkę i z tego mamy również dwójkę. Wobec tego, jeżeli mamy kwadrat, powiedzmy, o bokach A i A, to nasza przekątna w kwadracie to jest A pierwiastek z 2. W takim razie, jeżeli my mamy x, a ten x to jest 4 pierwiastki z 2, to wynika z tego, że nasz bok będzie równy 4. Zapiszmy sobie, że nasze a jest równe 4.
Możemy teraz obliczyć pole powierzchni całkowitej. Pole całkowite to mamy 2 razy pole podstawy, dodać pole boczne. I podstawiamy. 2 razy pole podstawy, no to mamy wzór na pole kwadratu, to jest 4 do potęgi drugiej, dodać pole boczne. Ścian bocznych mamy 4 razy, krawędź w podstawy to jest 4 oraz wysokość to jest równe 8. 4 do potęgi drugiej to mamy 16, 16 razy 2 to jest 32. Dodać 4 razy 4 mamy 16, razy 8 to jest 128 i otrzymujemy 160.